Justyna Steczkowska od ponad dwudziestu lat jest żoną Macieja Myszkowskiego. Małżonkowie tworzą jedną z barwniejszych par polskiego show biznesu. Dla wokalistki związek z Myszkowskim był pewnego rodzaju wybawieniem. Tuż przed poznaniem Myszkowskiego Steczkowska została porzucona przez długoletniego partnera Huberta Zduniaka. Wokalistka bardzo źle zniosła to, że aktor odszedł do koleżanki z teatru Dominiki Ostałowskiej. Choć byłam wśród ludzi i nie unikałam towarzystwa mężczyzn, nie potrafiłam nikogo tak naprawdę pokochać. Bałam się, że wyczerpałam już limit uczuć. Po roku miłość wróciła do mnie jednak ze zdwojoną siłą, mówiła Justyna Steczkowska w Vivie. We wrześniu dwutysięcznego roku Justyna Steczkowska i Maciej Myszkowski wzięli ślub w Rzymie. Wokalistka zdradziła, że uroczystość odbywała się, gdy ona już była w pierwszej ciąży. Dziecko było owocem miłości, namiętności i było dla nas wielką niespodzianką. Oczywiście mieliśmy zamiar się pobrać, ale nie spieszyło nam się tak bardzo. Maciek oświadczył mi się w Budapeszcie. Dostałam pierścionek zaręczynowy i byłam szczęśliwa. I wtedy zaszłam w ciążę. Więc pojechaliśmy do Rzymu i wzięliśmy ślub. Tamta ciąża była bardzo spokojna, mówiła na łamach Vivy. W dwutysięcznym roku na świat przyszedł Leon, a pięć lat później Stanisław. W dwa tysiące jedenastym roku mąż gwiazdy ujawnił, że ma nowotwór. Steczkowska bardzo wspierała wówczas męża. Tak ten trudny moment w życiu rodziny wspomina Leon Myszkowski, który udzielił obszernego wywiadu dla Onetu. To było dla mnie trudne przeżycie. Rodzice starali się mnie chronić i mocno filtrowali informacje, które do mnie docierały. Sam bym też tak robił, gdybym miał dziecko, przyznaje Leon. Myszkowski pokonał chorobę i od tego momentu zmienił styl życia. Zdrowo się odżywia, każdego dnia biega. W dwa tysiące trzynastym roku na świat przyszło kolejne dziecko Steczkowskiej i Myszkowskiego, córka Helena. Cztery lata później media rozpisywały się o rozpadzie związku Justyny Steczkowskiej. Gwiazda i jej mąż ogłosili separację. Ich syn Leon Myszkowski był już wówczas nastolatkiem i docierało do niego wiele informacji o tym, co się dzieje wokół rodziców. Bardzo źle to znosił. Na początku nie najlepiej. Ale zaimponowało mi to, że rodzice postanowili o siebie zawalczyć i odbudować swój związek. Dwadzieścia lat wspólnego życia w małżeństwie to kawał czasu. Każdy może się potknąć, ale ważne, by się podnieść, a nie leżeć i płakać. I moi rodzice właśnie tak się zachowali. Podziwiam ich za to. To świadczy o ich wielkiej mocy i sile, mówi dzisiaj syn pary. Leon podziwia rodziców i twierdzi, że to, w jaki sposób poradzili sobie z kryzysem w związku, nauczyło go, że nie można się poddawać. Myślę, że to, co zrobili, w pewien sposób ugruntowało moje podejście do życia, do związków. Nie ma dla mnie wyższej wartości niż rodzina. Nie umiałem wyobrazić sobie innego rozwiązania. Wierzyłem, że wszystko skończy się dobrze. I tak też się stało.
Rodzice już dawno temu odbudowali łączącą ich relację i do siebie wrócili. Każdemu, kto ma jakiekolwiek problemy w związku, życzę, żeby też mu się to udało, by odnaleźli siebie na nowo, przyznaje Leon. Zobacz też, Leon Myszkowski, syn Justyny Steczkowskiej, utrzymuje dwie kobiety. Dosłownie Justyna Steczkowska rozwiewa wątpliwości. Co kryje się za jej manifestem na scenie Opola? Pomponik exclusive, Justyna Steczkowska potrafi cofać czas. Wokalistka zaliczyła gigantyczną wpadkę.